Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym wydaniu VADEMECUM Centrum, czyli Dobrze Radzę. Nie ma na co czekać, zaczynamy, a w dzisiejszym wydaniu zajrzymy najpierw do sklepu ogrodniczego. A po co? Oczywiście w poszukiwaniu wiosennych porad. Następnie złożymy wizytę pani dietetyk i spróbujemy się dowiedzieć, jak możemy oczyścić swój organizm po zimie. Dobra dieta to podstawa, ale nie obejdzie się bez ćwiczeń fizycznych. Dlatego postanowiliśmy, że zajrzymy na siłownię. Po studniówce maturzyści mocno wzięli się do nauki. Ale czy na pewno? Postanowiliśmy to sprawdzić z naszą kamerą. Mamy kwiecień, coraz częściej spędzamy czas w ogrodzie, a dziś sprawdzimy, co należy sadzić w tym miesiącu i jakie prace w ogrodzie musimy wykonać. No to do dzieła.
W tej chwili wysiewamy wszystkie warzywka, marchewkę, pietruszkę, buraczki, bo to jest najwyższa pora. Robimy opryski na drzewa owocowe, na choroby grzybowe i na szkodnika za chwilę zaczynamy. Wysiewamy sobie zioła w pojemniczkach w domu, pomidorki do pikowania, żeby później wysadzić. No i takie nawozy rozsypujemy, robimy wertykulację trawy, przygotowujemy się całkowicie do wiosny. Napowietrzanie trawy robimy, cięcia drzewek no już powinny być wcześniej zrobione. Niektórzy jeszcze bielą drzewka, co powinno już być wcześniej zrobione. No i usuwamy chwasty już z trawników i z grządek kwiatowych. Piękne są funkie, mamy piękne odmiany funki, mogą panowie pokazać, tam koleżanka akurat jest. Piękne lilie orientalne, drzewiaste, wysokie też, gradiole, ładne odmiany, które bardzo klienci lubią sadzić w ogrodach, bo można ściąć do wazonu na kwiat cięty sobie, można wynieść na cmentarz. No to jest taki kwiat wdzięczny. Astry można wysiewać też właśnie, które później do, do wazonu możemy ścinać.
Czy jesteśmy tu w stanie w sklepie uzyskać porady?
Oczywiście, jak tylko możemy, to zawsze życzymy klientom z poradą. Nie ma problemu.
Kolejną pozycją w naszym VADEMECUM jest wizyta u pani dietetyk. Zapytamy, jak możemy swój organizm oczyścić po tej zimie. No i czy sól i cukier są rzeczywiście tak szkodliwe?
Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to może zajrzeć do lodówki i przeanalizować, jakie produkty tutaj żywnościowe się w niej znajdują, bo też taka dobra dieta to bardziej zmiana nawyków żywieniowych, bo to pozwoli nam jakby zachować efekt na lata, a nie na chwilę. Też wiosna jest takim dobrym momentem, gdzie do diety możemy włączyć więcej warzyw, więcej owoców. Tutaj śmiało możemy już sięgać po jakieś tam pierwsze wiosenne nowinki, na przykład rzodkiewkę, szczypiorek.
Ważna jest aktywność fizyczna, bo sama dieta tak naprawdę nie wystarcza.
Znaczy najlepsze jest po prostu połączenie diety i aktywności fizycznej, bo to pozwoli nam tutaj zachować dobrą formę, dobrą kondycję. Pogoda no za oknem jest coraz ładniejsza, więc tutaj śmiało możemy wziąć rower i pojechać na jakąś dłuższą przejażdżkę, czy chociażby wyjść, nie wiem, z żoną, z mężem, czy z psem na jakiś dłuższy spacer.
Czyli czym bardziej kolorowo, tym lepiej chyba, tak?
Jak najbardziej. Tutaj e, główną, e, główną część talerza powinny stanowić warzywa. Do tego porcja białka, czyli jakieś mięso, albo chuda ryba, albo kurczak. No i dodatek węglowodanów, czyli e, na przykład e, kasza gryczana czy ryż brązowy. Też ważne, żeby te węglowodany były e, złożone i bogate w błonnik pokarmowy i składniki mineralne.
Dobra, teraz przejdę do tych cukrów, bo wydaje się, że ludzie mają coraz większą chyba świadomość i zwracają uwagę na ten cukier. No pod jaką on jest postacią często występuje w produktach, no i czy powinniśmy się go bać?
E, to znaczy, e, często produkt występuje pod postacią cukru prostego, czyli na przykład e, glukoza, fruktoza, syrop glukozowo-fruktozowy. Też powinniśmy uważać e, na cukier, e, na sacharozę e, rafinowaną. Ją e, znajdziemy pod postacią cukru takiego białego stołowego i na ten taki cukier powinniśmy jak najbardziej zwrócić uwagę i ograniczyć, bo spożywany w nadmiarze może wpływać negatywnie na nasze zdrowie. Powinniśmy czytać nawet produkty właśnie ekologiczne light, powinniśmy zawsze sprawdzać skład, bo często w takich produktach jest duża ilość po prostu cukru tego prostego czy tej sacharozy. Takim jakby zamiennikiem tego cukru może być cukier taki naturalny typu ksylitol bądź stevia. To jeszcze jest cukier, który jakby najmniej wpływa negatywnie na nasze zdrowie. On nie podnosi nam tak szybko stężenia glukozy, które powoduje cukier prosty czy ta sacharoza, czyli potocznie nazywany cukier biały stołowy.
A jeśli chodzi o sól, też jest szkodliwa dla naszego organizmu?
Tak, w nadmiarze jak najbardziej też może być szkodliwa. Sól może powodować zatrzymywanie wody w organizmie, może powodować obrzęki, co też spożywana w nadmiarze może doprowadzić w konsekwencji do nadciśnienia chociażby tętniczego.
Jesteśmy w Fitness Forma w Zgierzu. Powiem Państwu, że jak trochę tutaj potrenowałem, to od razu się jakoś człowiek lepiej czuje. Zapraszam Państwa teraz na rozmowę z trenerką właśnie fitness. Porozmawiamy o tym, jak zacząć trenować, jak się już długo tego nie robiło. Jest z nami pani Justyna Szatkowska, trener personalny, yy, trenerka fitnessu.
Jak najbardziej, witam serdecznie.
No właśnie, chciałbym zacząć od tego, jak ktoś początkujący, na przykład długo nie biegał, nie ćwiczył przez ileś tam lat, jak zacząć w ogóle?
Myślę, że zdecydowanie trzeba sobie na początek dozować ruch, tak? Czyli nie skaczemy na głęboką wodę, raczej regularnie, ale powolutku zwiększamy objętość treningową. Czyli na przykład od dwóch razy w tygodniu zwiększamy sobie później do trzech razy w tygodniu i wydłużamy ilość czasu naszego do treningu.
Może pani podać przykładowe ćwiczenia, które no dosyć są lekkie, a nas trochę poruszają.
Myślę, że warto by zacząć od ćwiczeń typowo aerobowych, czyli cardio, tak? Wszelkie biegi, marsze, czy na siłowni właśnie korzystanie z bieżni, orbitreków, rowerów czy wioślarzy.
Ma pani jakieś może porady, jak jest pani takim trenerem personalnym, żeby utrzymać tą motywację, że chcemy na przykład schudnąć?
Uważam, że każdy powinien szukać czegoś dla siebie, tego co nas motywuje. Jednych motywuje trening indywidualny, innych motywuje trening w grupie. Dzisiaj oferta fitness klubów, wszystkich fitness klubów jest tak dostosowana, żeby każdy coś dla siebie znalazł.
No właśnie, u pani na siłowni na czym można trenować?
Mamy szeroki zakres y, możliwości, od ćwiczeń siłowych, przez ćwiczenia aerobowe, przez y, zajęcia grupowe, tak, od spalających, przez wzmacniające, przez mentalne. Mówię, to już zależy, kto czego szuka w fitness klubie.
Jaka jest atmosfera ogólnie na siłowni? Bo niektórzy się boją przyjść na siłownię, aha, jestem trochę za gruba, za gruby, będą na mnie dziwnie patrzeć. Jak to?
Zdecydowanie trzeba się wyzbyć takiego podejścia, tak, ponieważ wszyscy przychodzimy tutaj w jednym celu, tak? Każdy ma jakiś swój cel, każdy ma jakieś swoje marzenia, do których dąży, tak? I na dobrą sprawę, jeśli ktoś rzeczywiście przychodzi tutaj osiągać te cele sportowe bądź mniej sportowe, raczej nie zwraca uwagi na inne osoby, tak? Tak jak wspomniałam, wszyscy jesteśmy tutaj w jednym celu.
I można też sobie pomagać w sumie.
Jak najbardziej, zdecydowanie fitness kluby, siłownie to jest świetne miejsce, żeby znaleźć fajnych kompanów, nie tylko do treningu, tak? Tak więc panuje fajna atmosfera.
A właśnie, pani poleca siłownię, ale czy można też w domu na przykład sobie kupić coś i też trenować?
Jak najbardziej, zawsze każda forma ruchu jest dobra, ale trzeba pamiętać o poprawności wykonywanych ćwiczeń, tak? Na siłowni, na zajęciach fitness, na treningach personalnych jest z nami zawsze instruktor czy trener, który poprawi nas, jeśli źle wykonujemy jakieś ćwiczenie. Tak? Natomiast w domu już trzeba bardzo się pilnować, tak? A też nie zawsze we wszystkich źródłach podana jest prawidłowa technika ćwiczeń, tak? Tak więc tutaj jest ta przewaga ćwiczenia w konkretnych miejscach, punktach fitnessowych.
Egzamin dojrzałości już niedługo. Zaraz sprawdzimy, jak maturzyści przygotowują się do tego jakże ważnego dnia. Właśnie mają próbny egzamin maturalny.
Głównie w szkole się przygotowuję, a w domu no to, czego nie uda mi się tutaj, to sobie przypominam.
Ale u ciebie to wygląda tak, że nie jest tak, że przychodzisz od razu lek...
Nie, nie, wszystko tak na luzie, nie, nie można tak przesadzać też.
Otóż ja w sumie jedynie przygotowuję się na lekcjach. Tyle co, bo teraz y, ogólnie nauczyciele robią jakieś egzaminy w formie właśnie takich poprzednich matur, które były. I to jest, jest moje jedyne przygotowanie do matury.
Planujesz jakoś przed samą maturą?
Myślę, że przed samą maturą jakoś się przygotuję, żeby to zdać jakoś, bo przydałoby się na następne studia coś.
Czas na relaks, na przyjemności jest.
Tak, jest. <laughs> Głównie właśnie na to wykorzystuję ten wolny czas.
Ja też, jak, podobnie jak kolega, przygotowuję się y, w szkole, ale czasami też zdarzy mi się, że, że, że pójdę do cioci na dodatkowe lekcje i, i to jest takie moje przygotowanie.
Nie wiem, dwie, trzy godzinki sobie siedzę przy na przykład lekcjach z matematyki, a tak to czas wolny, no nie ma co się stresować, nie?
Mhm. Na jaki wynik liczysz?
No myślę, że będzie tak koło sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. No chyba że z matmy to może mi nie pójść.
No czasem się zdarza, no jednak trzeba się przygotować do tej matury, tak? W końcu to jest jeden z najważniejszych egzaminów w życiu.
Masz jakieś może metody swoje?
Ani jednej. Po prostu wkuwać, wkuwać i wkuwać.
Liczysz na, na, jak, na jaki wynik?
Pozytywny, byleby trzydzieści procent było.
Jak widać, każdy ma swój sposób na naukę. Ważne, aby matury poszły jak najlepiej. Na dzisiaj to już wszystko, a ja już zapraszam na kolejne wydanie VADEMECUM Centrum, czyli Dobrze Radzę, a w nim porozmawiamy sporo o zdrowej żywności. Do widzenia i zapraszam.